Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Znowu Sąsiedzi z piekła rodem, bo jeszcze nie przeczytałem waszych komentarzy odnośnie tego, co byście chcieli, żebym nagrał. Mam wrażenie, że tych serii i tak nikt nie ogląda, więc robię sobie co chcę. Straszne przestery są. I nie wiem, czym to jest spowodowane. Może sobie troszeczkę ściszę. O, teraz będzie git. W każdym razie Sąsiedzi z piekła rodem 2. Na wakacjach. Czemu to? Ponieważ ja na swoje daily wybieram jakieś luźne serie, które mogę przejść i zostawić. W ten sposób ja sobie gram, bo lubię grać i często gram na telefonie. Wy sobie oglądacie, codziennie na kanale się coś dzieje, macie po 3 odcinki nawet w tym momencie czasami. Nie jestem pewien, czy konkretnie 3, ale no macie tych odcinków dość sporo. Więc dla mnie to też jest spoko. No dobrze, zaczynajmy sobie. Pozwolicie, że sobie troszeczkę ściszę. Dobra, więc to pewnie będzie samouczek, nie? Aby odpocząć wreszcie od sztuczek Woody sąsiad... Dzisiaj mi się jakoś dziwnie język plącze, musicie mi wybaczyć. Aby odpocząć wreszcie od sztuczek Woody'ego, sąsiad wyrusza w podróż dookoła świata. Nie spodziewa się, że na pokładzie statku jest już Woody, któremu towarzyszy wszędobylska kamera. W tym odcinku nauczysz się kierować Woodym i uprzykrzać życie sąsiadowi z piekła rodem. Miłej zabawy. Oj, będzie. Jestem ciekaw, czy puścić to w jednym odcinku? Dobra, wziąłem sobie mydło. Okej, mam mydło. Jezusie, co to jest? Nicki Minaj na sterydach. Dobra, no to on sobie je, tak? Fajnie, a... Pomijając, że ucięło mi tekst i nie mogę go przewinąć. Moglibyście szybciej, bo zrobiłbym ze dwie misje nawet. I się wyjebał, okej. Nie wyjebał się, no dobra. No to co ja mam zrobić? Mam mu mydło podłożyć, o ja pierdolę. Gdzie jest konwencja genewska? Tej części nie pamiętam tak dobrze. Na pewno mam mu mydło podłożyć. No właśnie.
No i tyle, tak? Wiem, że tu sztuczki można powtarzać, ale ja nie chcę patrzeć, jak on się wypierdala na głupi ryj. Ja znam to, jak on się wypierdala na głupi ryj. Dobrze, no. Co jeszcze mogę zrobić? Ej, mogłem mu barierkę usunąć? Nie, ja tego nie przepuszczę. Nie masz. Ja mogłem mu barierkę usunąć. Kosmetyczka. Spinka do włosów. Młody może nią otworzyć zamek do szafy z narzędziami. No dobrze. A ja mam celować to! O Jezusie. No otwieraj. Próbowaliście kiedyś okiełznać AKM-a w PUBG bez dodatków? No to jest to. Dawaj! Albo krowę, o krowę. Mam. Spociłem się. Mam scyzoryk. Okej, więc Olga. W żaden sposób nie zagraża Woody'emu. To nie jest Olga, to jest Olga. Czy mogę tu coś zrobić? Nie, scyzorykiem. Powiedz, że scyzorykiem. Dobrze. Mam makaron. Haha, dobrze, ale... Dobra, przejdź na dolny pokład i poczekaj, aż pojawi się sąsiad. No dobra, no to czekamy. Nie obrazicie się, co nie? Mogłem mu do tej czapki wpierdolić spaghetti, no. Tak to jest właśnie w samouczkach. Samouczek nie daje kontroli nad tym, co robimy. No okej, fajnie. No właśnie, no samouczek nie daje nam konkretnej kontroli nad tym, co robimy. Dobra, i teraz sąsiad wyleci za burtę. I koniec w serii. Dziękuję, sąsiad nie żyje.
No dobra. Co jeszcze mogę zrobić? Mogę mu ten kapelusz zaaplikować. Nie idź tam. Mogę mu w ten kapelusz jeszcze zaaplikować i to będzie wszystko? Nie idź tam. Dobra, idzie popatrzeć przez barierkę. Okej. Teraz idziemy. Ta część serii jest tak skomponowana w 4 segmenty, nie? A mogę mu to jeszcze? Nie mogę. No dobra, no to będzie wszystko. Ta część serii jest tak skomponowana w 4 segmenty, nie? W sensie widać, gdzie jest ściana. I spaghetti na łbie. A Olga pierdala. No dobra, no skończę sobie odcinek. W sensie im więcej odcinków, tym lepiej dla mnie, gorzej dla was, gorzej dla mnie, lepiej dla was, nie wiem, zobaczy się. Więc dzięki za uwagę. To był odcinek z Sąsiedzi z piekła rodem 2 na wakacjach. Jaka kurwa długa nazwa, muszę to sobie jakoś skrócić. W każdym razie nagrywam to, żeby coś codziennie leciało na kanał, wiecie, o co mi chodzi. Dzięki za uwagę i do jutra. Cześć.